No cześć ludziska, witam Was w czwartek 2 września. Postanowiłem w końcu coś nagrać, bo dzisiaj jest pogoda w miarę. Wczoraj i przedwczoraj w ogóle deszcz padał. W ogóle pogoda była taka dziwna po prostu, spać mi się chciało. Wczoraj chyba przespałem w ogóle do 18, późno w ogóle wstałem. W ogóle jak jest taka deszczowa pogoda, no to mnie naprawdę skutecznie demotywuje do nagrywania czegokolwiek. Ale dzisiaj jest dobrze, dzisiaj jest słoneczko, chociaż troszkę wieje i jest zimno, ale jest dobrze. Tak, jest 2 września. Uczniaki, gimnazjaliści poszli do szkoły. Chociaż część pewnie będzie już wracać, albo już wróciła. <laughs> Musicie się uczyć, co? Wakacje się skończyły. Kolejne wakacje za 10 miesięcy. Tak, nie będziecie mieli lekko teraz. Co chciałem dzisiaj powiedzieć? Może trochę o mojej pracy, bo ostatnio spotykam się właśnie z pytaniami odnośnie mojej pracy. Wiele osób, gdy wspominam, że pracuję w McDonalds, wiele osób po prostu myśli, że pracuję na kasie i <laughs> cały czas spotykam się na przykład z tekstami, a może frytki do tego, czy coś w tym stylu. Tak więc chciałem to po prostu wyjaśnić. Kiedy przyjmowałem się do pracy, było jakieś 3 lata temu. Jakiś, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, ale spory kawałek czasu temu. I kiedy się przyjmowałem, to z początku tak, z początku robiłem na kasie, na kuchni robiłem tylko przez chwilkę. Nie miałem takiego właściwie pełnego szkolenia. Głównie robiłem właśnie na kasie, czyli tam wydawanie posiłków i tak dalej. Przyjmowanie zamówień, obsługa na drive'ie, czyli gości podjeżdżających pod okienko samochodami. Później po krótkim czasie robiłem na dostawach. Chyba nawet robiłem same dostawy później, czyli 2 razy w tygodniu przyjeżdżał tir z dostawą produktów i trzeba było to po prostu, menadżer przyjmował zamówienie, sprawdzał, czy wszystko jest, a ja po prostu zajmowałem się wypakowaniem tego do mroźni, do chłodni, poukładaniem tego wszystkiego w magazynach i tak dalej. Później po też jakimś okresie czasu, niedługo chyba, zacząłem robić nocki. Kumpel, który wtedy robił, bo teraz już tam nie robi, robił na nockach. Właśnie się mnie spytał, czy nie chciałbym robić na nockach. No i stwierdziłem, że w sumie czemu nie, to chyba nie jest aż tak trudne, prawda? No i poprosiłem kierownika, czy nie mógł robić na nockach. I po prostu kierownik spytał się, czy dam radę, czy bo to nie jest aż taka prosta praca. No powiedziałem, że czemu nie, no w sumie spróbować mogę, nie? A zwłaszcza, że mam chęć do pracy. Tak więc zacząłem pracować na nockach.
I co ja tam robię na tych nockach? No, moim zadaniem na nockach jest po prostu każdego dnia posprzątanie restauracji. Czyli wspólnie tam z jednym kolegą lub dwoma kolegami, bo różnie robimy, raz we dwóch, raz we trzech, plus do tego menadżer, który ma robotę swoją papierkową, tam liczenie magazynów i tak dalej. To ja wspólnie z kolegami sprzątamy restaurację, czyli tam doczyszczenie sprzętu, pompowanie podłóg i tak dalej, dbanie o to, żeby na każdego dnia sprzęt był czysty na otwarcie restauracji następnego dnia. Czyli tam wiecie, ogólnie no po prostu, sami wiecie, porządek, żeby sprzęt był czysty, grille, co jakiś czas tam jakaś wymiana frytury, żeby olej był w porządku. Ogólnie o czystość restauracji. No i to nam zazwyczaj, no codziennie zajmuje nam to całą noc. Czyli na przykład idę sobie na 23 z groszami i mam powiedzmy do wpół do ósmej, czy coś koło tego, nie? Tak więc na tym polega moja praca. Tak więc myślę, że rozjaśniłem trochę niektórym moją pracę. I mam nadzieję, że więcej nie będziecie zadawali mi pytania po prostu, że pracuję na kasie albo a może frytki do tego. <laughs> Chociaż mnie to bawi, nie jest to jakieś tam obrażające czy coś takiego. Nie no, lubię, no lubię, podoba mi się ta praca. Może nie jest to praca w moim kierunku, w którym się uczyłem, no ale zawsze jest jakiś pieniądz, prawda? Nie gardzę robotą. Jest praca, jest kasa, to w porządku. Nie wiem, myślę, że to by było na tyle dzisiaj. W kolejnych vlogach może znowu powiem coś ciekawego, może o pracy, może coś innego. No dzisiaj w każdym razie jeszcze mam do ogarnięcia trochę maili, bo właśnie w tym momencie ogarniam maile. Planuję też zmienić jeszcze design na stronie vlog.pl. Także też mam troszkę jeszcze z pracy z tym związanej. No i jeszcze raz właśnie zapraszam Was do oglądania blogu vlogerów vlog.pl. Link będzie w opisie. No, będą się tam pojawiały jakieś newsy, po prostu nasze projekty, pomysły i tak dalej. Więc śledźcie go. Może nie będzie jakichś takich newsów właśnie, że codziennie będą się pojawiały jakieś masa ilości newsów, jak to jest na różnych stronach komputerowych, że tu wyszedł jakiś procesor czy coś takiego. Po prostu będą się pojawiały takie po prostu ciekawsze informacje, żeby po prostu nie spamować bezsensownie tam jakimiś wiadomościami. Także pozdrawiam i do następnego mojego kolejnego vloga. Hejka!